Dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek biologii dla klasy siódmej. Dzisiaj omawiam układ pokarmowy. Wszyscy wiemy, że trzeba jeść, żeby żyć. A żeby składniki pokarmowe zostały przez nasz organizm przyswojone, muszą zostać strawione. Trawienie pokarmu polega na rozkładzie związków złożonych zawartych w pożywieniu na związki proste. Odbywa się to w przewodzie pokarmowym przy użyciu enzymów trawiennych. Na przewód pokarmowy składają się jama ustna, gardło, przełyk, żołądek, jelito cienkie, jelito grube, zakończone odbytem. W ustach odbywa się wstępna obróbka pożywienia. Dzielone jest na drobne kawałki przez żucie, zwilżane jest śliną, która zawiera enzymy trawienne, co rozpoczyna trawienie cukrów. Człowiekowi w ciągu życia wyrastają dwa komplety zębów. Mleczne 20 sztuk, a następnie stałe 32 sztuki. Zęby służą do odgryzania kęsów, miażdżenia i rozdrabniania pokarmów. Budowa zęba. Ząb składa się z korony i korzenia. Korona wystaje ponad dziąsło, korzenie tkwią w zębodole. Wewnątrz zęba znajduje się tkanka miękka, miazga, a w niej naczynia krwionośne i zakończenia nerwów. Popatrzmy na ilustrację. Korona zęba, korzeń, szkliwo, zębina, miazga, kanał zębowy, kość. Rozdrabnianie pokarmu odbywa się w jamie ustnej, tam też jest pokarm zmiękczany i wstępnie trawiony. Następny etap to żołądek. Tu dochodzi do trawienia przy udziale soku żołądkowego. Końcowy etap trawienia następuje w jelicie cienkim i także tutaj pokarm jest wchłaniany do krwi i limfy. Niestrawione resztki są przemieszczane do jelita grubego, gdzie formuje się kał wydalany z organizmu. Gruczoły trawienne, ślinianki, przyuszne, żuchwowe i podjęzykowe. Ich zadaniem jest uwalnianie cienkiej, wodnistej śliny w górnej części jamy ustnej. Białka zawarte w ślinie wspomagają proces trawienia. Wątroba wytwarza żółć wspomagającą trawienie.
Pęcherzyk żółciowy. Gruszkowaty narząd służący do magazynowania i zagęszczania żółci do czasu, aż będzie potrzebna do emulgacji tłuszczu. Trzustka. Pęcherzyki trzustkowe są gruczołami produkującymi wiele enzymów trawiennych, rozkładających różne rodzaje pokarmu. Budowa żołądka. Na diagramie widać przełyk. Następnie błona zewnętrzna, warstwy mięśni, fałdy błony śluzowej żołądka. Budowa ściany jelita cienkiego. Kosmki jelitowe, małe wypustki umieszczone na powierzchni błony śluzowej jelita cienkiego, mające na celu zwiększenie powierzchni chłonnej. Kosmek jelita cienkiego ma od 0,3 do 1,5 mm długości, a na jednym milimetrze kwadratowym jelita jest ich od 10 do 40. Pokryte są warstwą komórek nabłonkowych. Tkanka nabłonkowa kosmka jest tkanką nabłonkową włoskowatą, co dodatkowo zwiększa powierzchnię. Pojedyncze włoski nazywamy mikrokosmkami. W każdym kosmku jelitowym znajdują się naczynia krwionośne i limfatyczne. Naczynia limfatyczne transportują kwasy tłuszczowe, a naczynia krwionośne transportują aminokwasy, niewielkie peptydy i cukry, które trafiają do wątroby żyłą wrotną. Wyrostek robaczkowy, po łacinie appendix vermiformis, to cienkie uwypuklenie jelita grubego. Pełni ważną rolę w funkcjonowaniu układu odpornościowego człowieka, będąc magazynem pożytecznych bakterii oraz wytwarzając krwinki białe chroniące organizm przed szkodliwymi wirusami i bakteriami. Gdy rozwinie się w nim stan zapalny, konieczne jest leczenie operacyjne. Nie wolno lekceważyć bólów brzucha. Na diagramie jelito grube i wyrostek robaczkowy. Dziękuję, to wszystko. Zapraszam na następny odcinek.